Cześć moi kochani! Dzisiaj mam dla Was odcinek, w którym opowiem Wam, co zrobiłabym inaczej, gdybym zaczynała swoją przygodę z YouTube'em od początku. Na pewno wielu z Was ma podobne dylematy, więc myślę, że moje doświadczenie pomoże Wam zaoszczędzić czasu i energii. YouTube to niesamowita przygoda, ale również ogromne wyzwanie. Gdybym mogła cofnąć czas, byłyby rzeczy, które zrobiłabym zupełnie inaczej. Dzisiaj podzielę się z Wami moimi przemyśleniami, które mogą pomóc Wam w rozwoju Waszych kanałów, jeśli planujecie zacząć lub rozpoczęliście już przygodę z YouTube'em. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to zapraszam Was do subskrypcji i pozostawienia łapki w górę pod filmem. Pierwszą rzeczą, którą zrobiłabym inaczej, jest to, że od samego początku zainwestowałabym w lepszy sprzęt. Ja nagrywałam na początku telefonem i nie przykładałam uwagi do jakości dźwięku oraz obrazu. Ale teraz wiem, jak bardzo jest to ważne. Dobre oświetlenie, mikrofon, dobra kamera to jest pierwszy klucz do sukcesu. Szczególnie jeśli chcecie przyciągnąć do siebie nowych widzów. Drugą rzeczą, którą bym zrobiła, to skupienie się na zrozumieniu mojej widowni. Na początku nie wiedziałam dokładnie, kto ogląda moje filmy. Teraz wiem, że kluczem jest tworzenie treści, które odpowiadają na potrzeby i zainteresowania swoich widzów. Trzecią rzeczą jest to, że dzisiaj wiem, jak ważne jest planowanie treści z wyprzedzeniem. Dzięki temu unikam stresu, mam więcej czasu na montaż, a dobry plan to podstawa. Ja początkowo działałam bardzo spontanicznie. Dzisiaj wstawiałam film, jutro nie wstawiałam, a teraz dzięki temu, że wstawiam regularnie te filmy, mam wszystko zaplanowane, to też działa lepiej to na algorytm YouTube'a. Czwartą rzeczą, którą zrobiłabym inaczej, to eksperymentowanie z różnymi formatami. Ja początkowo trzymałam się tylko i wyłącznie vlogów i nic poza tym nie nagrywałam. Potem zaczęłam dołączać krótkie shorty, ale teraz wiem, że warto próbować nowych rzeczy, robić różne Q&A, challenge. To pomoże nam przyciągnąć różnorodnych innych widzów. Piątą rzeczą, którą zrobiłabym inaczej, to założenie wcześniej kanału. Ja bardzo długo zwlekałam z tym. Dopiero kiedy w moim życiu pojawił się Adrian, to on tak bardzo zmotywował mnie do tego.
I wiem, że nie warto czekać na ten idealny moment, bo ten idealny moment nie przyjdzie nigdy, tylko po prostu jeśli chcecie nagrywać na YouTubie, to po prostu musicie to zacząć robić tu i teraz. Gdybym zaczęła wcześniej, miałabym więcej wiedzy i doświadczenia. Ja to też tak nagrywałam, potem przestałam, a teraz już, jakby to powiedzieć, powróciłam z podwójną siłą. I też na kanał powróciłam dzięki mojemu Adrianowi, więc bardzo mu dziękuję za to, że jest takim moim wsparciem, oparciem i jeszcze nagrywa razem ze mną, co jest w ogóle dla mnie, co w ogóle bardzo dużo dla mnie znaczy. Szóstą rzeczą to jest nieporównywanie się do innych. To, co zajmowało mi bardzo dużo czasu i energii spożywało, to to, że ja się ciągle porównywałam do innych twórców. Na początku czułam presję, oglądając innych twórców, którzy mieli więcej doświadczenia, więcej wiedzy, a dzisiaj wiem, że warto podążać swoją drogą i skupiać się na własnym rozwoju i rozwoju własnego kanału, nie patrząc na boki. Siódmą rzeczą jest to, żeby angażować swoich widzów już od samego początku, budować tą społeczność swoją. Ja na początku czytałam komentarze, odpowiadałam na nie, ale z czasem, kiedy tych komentarzy zaczęło przybywać mi coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej, teraz dodatkowo dołączył TikTok, więc czasami mam tych komentarzy multum, ja nie jestem w stanie wszystkich przeczytać, ale staram się chociaż odpowiadać na niektóre, robię Q&A, odpowiadam na pytania widzów, staram się właśnie więcej odpowiadać na te komentarze. Możecie też robić sondy, ja jeszcze sond tak naprawdę nie robiłam, albo robiłam, ale bardzo mało, ale wiem, że to jest właśnie też bardzo ważne, żeby, tak jak wspomniałam wcześniej, budować swoją społeczność, jak najwięcej odpowiadać na te komentarze widzów. Nawet jeśli to nie są przyjemne komentarze dla Was, to warto po prostu czasami na nie odpowiedzieć. Budowanie swojej grupy to też klucz do sukcesu. Teraz chyba to będzie już ósma rzecz, to skupię się bardziej na tej technicznej stronie. Otóż bardzo ważne jest to, aby nasze filmy były bardzo łatwe do znalezienia przez naszych widzów. I tutaj chodzi mi o tagi, hasztagi, optymalizacja tytułów. To wszystko sprawi, że Twoje filmy dotrą do większej ilości osób. A, i zapomniałabym jeszcze o miniaturce.
Bardzo ważne jest stworzenie miniatury, która zachęci widza do kliknięcia w film. Dziewiąta rzecz to inwestowałabym więcej czasu w naukę montowania filmów. Montowanie filmów na początku sprawiało mi ogromną trudność. Potem znalazłam program, dzięki któremu montowało mi się filmy łatwiej i nauczyłam się montować już bardziej profesjonalnie. Po prostu wiem, że gdybym skupiła się od samego początku bardziej na tym montowaniu filmów, na tej nauce, to moje filmy dzisiaj wyglądałyby zupełnie inaczej. Albo wcześniej wyglądałyby już lepiej. Dobrze zmontowany film to podstawa, żeby przyciągnąć uwagę widza. Bardzo ważna jest też w montowaniu filmów, żeby podkładać jakąś muzykę, żeby to nie było tylko nudne gadanie, ale też właśnie ujęcia jakichś krajobrazów czy czegokolwiek. Czy na przykład idziecie do restauracji, najpierw sobie robicie parę ujęć, jak wygląda ta restauracja, a dopiero potem przechodzicie dalej do rozmowy, potem na przykład znowu nagrywacie jedzenie, wklejacie muzykę, tak żeby ten film nie był nudny i nie było w nim tylko gadania i gadania. Jeśli chodzi oczywiście o vlogi, bo jeśli chodzi o taki film, jak ja nagrywam dzisiaj, to wiadomo, że tutaj nie ma po prostu gdzie wstawić nawet muzyki. Dziesiątą rzeczą, którą zrobiłabym inaczej, to wcześniej przestałabym się przejmować hejtem. Bo myślę, że to jest też jedna z przyczyn, która sprawiła, że ja przez moment przestałam zupełnie nagrywać tutaj. A teraz, tak jak wspomniałam wcześniej, wróciłam już ze zdwojoną siłą i teraz już mnie nic nie złamie. Teraz nagrywam i po prostu mam gdzieś to, co ludzie piszą. Nie wiem dlaczego na początku bardzo mnie to stresowało, a dzisiaj już wiem, że hejt jest częścią bycia twórcą. Trzeba po prostu umieć to ignorować i iść do przodu, bo ludzie zawsze będą hejtować, zawsze będzie im się coś nie podobało, nawet twoje brwi, nawet twoja dzisiejsza fryzura. Po prostu trzeba to zlać, brzydko mówiąc, ciepłym moczem i iść dalej. Ale niestety każdy twórca, który zaczyna nagrywać na YouTubie, czy już prowadzi kanał, to no musi się z tym zmierzyć i się zmierzy, bo to jest po prostu rzecz nieunikniona, więc jeśli ktoś ma bardzo słabą psychikę, to należy nawet po prostu nie zaczynać, jeśli ktoś boi się oceny innych ludzi, bo to będzie częste i gęste. Po czasie zweryfikuje to też to, ilu tak naprawdę masz znajomych, ile osób tak naprawdę Cię też wspiera i wtedy dopiero życie Ci pokaże tak naprawdę, ile masz życzliwych osób w swoim gronie. Tutaj się trochę dłużej wypowiem a propos tego hejtu, bo ja na początku, jak zaczęłam nagrywać na YouTubie, to swój kanał też prowadziła taka moja, powiedzmy, koleżanka. Ja może się już gdzieś wypowiadałam na ten temat, może na którymś moim vlogu. I ona sobie gotowała po prostu. Gotuje nadal. Kiedy ja zaczęłam też nagrywać i moje filmy, powiedzmy, zaczęły się fajnie co niektóre wybijać, to ona wtedy wstawiła na story niemiły komentarz, który wiem, że tyczył się mnie, bo niestety przejrzałam wszystkich jej znajomych i wiem, że nikt nie nagrywał poza mną i wiem, że to uderzyło we mnie, ale ja postanowiłam tego nie skomentować i po prostu stwierdziłam, że jak karma ma wrócić, to wróci sama, bo karma nigdy nie gubi adresu. Było mi przez moment przykro, bo mimo wszystko ja tą osobę bardzo wspierałam. Lajkowałam jej wszystkie posty i tak dalej, więc zobaczcie, jak potem właśnie życie weryfikuje, ilu zazdrosnych ludzi mamy wokół siebie, a potem właśnie takim ludziom wszystko obraca się na przekór. I być może ta osoba myślała, że ach, napiszę sobie, ona i tak się nie domyśli, że to o niej, ale ja się oczywiście, że domyśliłam. I w sumie chyba miałam taką jedną bardzo nieprzyjemną sytuację, gdzie ktoś właśnie napisał publicznie o tym, ale już dobra, koniec tematu. Przejdźmy do zakończenia. Jeśli miałabym nagrywać jeszcze raz od początku, to te 10 rzeczy, które Wam wymieniłam, zrobiłabym inaczej. YouTube to niesamowita przygoda, ale nie ma jednej drogi do sukcesu. Każdy z nas ma swoje tempo i swoje doświadczenia. A Wy co byście zrobili inaczej, zaczynając swoją przygodę z YouTube'em? A może stoicie dopiero przed wyborem, czy nagrywać na YouTube'a, czy nie nagrywać?
Bardzo chętnie poczytam Wasze komentarze. Możecie podzielić się też swoimi doświadczeniami i poradami. Może są rzeczy, o których nie powiedziałam, ale na tą chwilę więcej po prostu przemyśleń nie mam już na ten temat. Tak więc dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka i zapraszam Was na kolejne. Do zobaczenia, pa!